El encuentro en Wrzeniu.
A, to jest tak świetnie to zorganizowane, bo są telebimy. Mamy bardzo bogaty, e, mamy bardzo bogaty program spotkania.
بیش از این‌ها آری، بیش از این‌ها می‌توان خاموش ماند. می‌توان ساعات طولانی با نگاهی چون نگاه مردگان ثابت خیره شد در دود یک سیگار، خیره شد در شکل یک فنجان، در گلی بی‌رنگ بر قالی، در خطی موهوم بر دیوار. می‌توان با پنجه‌های خشک پرده را یک سو کشید و دید.
The founder of the Pahlavi dynasty, Reza Shah, forced us Iranian women to give up the veil, the religious symbol of our faith, in the name of secularization and westernization, ideas which were not necessarily shared by all women. Reza Shah's son and successor, Mohammad Reza, was eager to modernize
Iran wbrew pozorom jest bardzo postępowym krajem, tak? To znaczy możemy jakby w wielu miejscach zaobserwować, mieliśmy okazję oglądać niedawno nawet filmy o undergroundowej czy heavy metalowej muzyce irańskiej, o tym, jak tam się młodzież organizuje. Znamy też Iran zupełnie inny dzięki komiksom, które pisze Marjane Satrapi. I to, co jakby jest też ważne w tej dyskusji o chustach, to to, co powiedziała, to, co powiedziała pani Agata, że najważniejsze to jest oddać głos kobietom, znaczy to kobieta powinna decydować. I oddanie głosu za każdym razem kobietom i przywrócenie jej podmiotowości, tak, to jest to, czego brakuje w tych dyskusjach i o chustach i w Europie, i o chustach w krajach arabskich, to jest jakby nieprzywrócenie, nie, nie, nie rozmawianie w ogóle z kobietami, czego one chcą. I w zasadzie każdy głos kobiet, który się pojawia, jest tym głosem wyłomowym, jest tym głosem gorszącym, tak jak kobieta w ogóle śmiała zabrać głos na swój temat. Jak, jak Jak bardzo to jest trudne, chyba pokazuje naj, najpełniej to, co się działo wokół książki Kobiety bez mężczyzn, dlatego że jest to książka, która jest opowiadana od strony kobiet. To kobiety w niej mówią, to kobiety opowiadają w niej o swoich uczuciach, o swoich przeżyciach i o swoim spojrzeniu na świat.
Jeżeli chodzi o um, mój osobisty stosunek do książki Shahrnush Parsipur, ja muszę przyznać, że ją czytałam kilka razy. Czytałam ją w języku perskim, w języku angielskim, czytałam ją po polsku wreszcie. E, I e, im dłużej e, ona we mnie pracuje, tym e, więcej chyba den e, w niej znajduję. E, ona została wydana w Iranie już po rewolucji, w roku osiemdziesiątym dziewiątym. Napisała ją Shahrnush Parsipur, która nie można powiedzieć, że jest autorką młodego pokolenia, bo nijak nie jest. Natomiast na pewno jest pierwszą kobietą, która pisała w tak odważny sposób na temat seksualności i cielesności kobiet w powieści, generalnie prozę. Bo oczywiście wcześniej pojawiła się e, czytana wcześniej Forough Farrokhzad, która też e, łamała e, wszystkie <laughs> kanony obowiązujące i przekraczała pewne normy społeczne. E, natomiast były, były to czasy, e, w których mm, myślę, że w Polsce też o pewnych rzeczach głośno się nie mówiło. E, książka, tak jak wspomniałam, wyszła w roku osiemdziesiątym dziewiątym. E, Shahrnush Parsipur e, jest z wykształcenia socjolożką. Jest, studiowała też sinologię na, na Sorbonie w Paryżu i tam też wpadła na pomysł, jak scalić te opowiadania, które rozpoczynają książkę i które już wcześniej były osobno publikowane. Przedtem wydała kilka, kilka książek, głównie, głównie publikowała w magazynach. Jej pierwszą książką jest książka Sagba Zamestone Bolan, czyli Pies i długa zima. Drugą książką um, wydaną i książką, która na pewno przyniosła jej rozgłos, jest Tuba wa Manoe Shab, czyli Tuba i znaczenie nocy. Dzięki niej mogła też wydać wreszcie Kobiety bez mężczyzn. Co się zadziało po tym? Shahrnush Parsipur miała dosyć ciekawy życiorys i na pewno bujny.
Po wydaniu tej książki trafiła po raz kolejny do więzienia, tym razem za występowanie przeciwko islamowi i propagowanie treści antymuzułmańskich, chociaż jak sama twierdzi, ona w książce do islamu praktycznie się nie odnosi. I tutaj przyznałabym jej rację. Ona pisze, pisze o przede wszystkim doświadczeniu kobiecości. Na podstawie, może nie tyle na podstawie, co inspiracją, um, ta książka stała się inspiracją do e, filmu pod tym samym tytułem. Zresztą znają Państwo pewnie też okładkę, bo były e, rozwieszone plakaty e, na mieście w momencie, kiedy w kinach pojawił się film. Um, Film zrealizowała um, znana już powszechnie artystka, fotografka Shirin Neshat. Natomiast jeżeli ktoś z Państwa oglądał film, ja od razu mówię, książka była tylko inspiracją. Opisuje zupełnie, zupełnie coś innego i kładzie nacisk na zupełnie inne kwestie niż, niż sam film. Pierwsze pięć opowiadań to mm, spojrzenie na kwestię cielesności i kobiecości w ogóle z różnych perspektyw. Ich bohaterkami jest pięć kobiet pochodzących z różnych środowisk, z różnych klas społecznych, mających absolutnie różne doświadczenia. Jest wśród nich nauczycielka, która nie wyobraża sobie iść następnego dnia do szkoły po tym, jak mężczyzna zaproponował jej wyjście do kina. Uznaje to um, za obrazę swojego szarmu, które już wcześniej było wspomniane przez Anię e, Czepińską. E,
Ale może wyjaśnij to pojęcie.
mhm. E, czym jest szarm? E, hmm. Szarm jest dosyć, dosyć złożonym pojęciem, dlatego że nie jest do końca przetłumaczalny na język polski. E, to jest pojęcie, które zawiera w sobie takie idee jak cnota, pewnego rodzaju moralność, honor, ale tylko kobiecy. Do tego dochodzi skromność, pewnego rodzaju uległość i um, właśnie to spuszczenie wzroku, e, pewnego rodzaju potulność. Um, ogólnie można to nazwać moralnością, skromnością i honorem. E, to, to pojęcie nie może funkcjonować chyba w oderwaniu od innego pojęcia dotyczącego podobnych kwestii, z tym, że ze strony mężczyzn, pojęcia kejrat, które odnosi się do powiedziałabym, honoru męskiego związanego z honorem kobiet z rodziny. I um, jeżeli ktoś określi mężczyznę mianem bigairat, czyli bez gairat, bez honoru, jest to jedna z największych obelg w Iranie. I przez wyjaśnianie zgubiłam wątek. Aha, e, już wiem. E, mówiłam o pierwszej bohaterce, mówiłam o bohaterce pierwszego rozdziału, e, o Mahdocht, e, która mm, będąc w jakiś sposób niewolnicz, niewolnicą tego szarm, e, postanawia wycofać się zupełnie z życia zawodowego, a e, nie wyobrażając sobie e, tego momentu, w którym mogłaby się zrealizować seksualnie, e, postanawia zasadzić się w ogrodzie i przemienić się w drzewo, które później być może da owoce i w ten sposób, bez, bez naruszania swojej cielesności, swojego szarm, zrealizuje tę kobiecość, o której marzy. Są też, są też bardziej realne postaci, takie jak chociażby kobieta w średnim wieku, Farochlaka, która z ostatnie trzydzieści lat spędziła w nieudanym małżeństwie, jest taką troszeczkę trophy wife, którą znamy doskonale z amery- amerykańskich wzorców lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. I ponieważ należy do elity, jej pewne, pewne problemy, z którymi borykają się inne bohaterki, zupełnie nie dotyczą. Ona, realizując ten wzorzec, który poniekąd jest nam znany, ale też wpisany w tę e, ówczesną irańskość, bo e, trzeba przypomnieć, że akcja książki dzieje się w roku pięćdziesiątym trzecim, a więc przed rewolucją. Um, zupełnie nie jest w stanie rozpoznać swoich potrzeb, e, zrealizować swoich ambicji e, i mm, przez to jest głęboko, głęboko nieszczęśliwą kobietą. E, I jest wśród naszych bohaterek też prostytutka, która w pewnym momencie staje na skraju obłędu, która przyjmuje tylu klientów dziennie, że um, zaczyna popadać w szaleństwo i widzieć każdego z nich bez głowy.
Są wreszcie dwie dziewczyny, kobiety w wieku dwudziestu ośmiu, trzydziestu ośmiu lat, które jedna z nich nie zna, jest do tego stopnia izolowana od wszelkiego rodzaju informacji na temat seksualności i cielesności, że nie zna nawet dobrze swojego ciała. Kiedy się dowiaduje, że cnota i ewentualna utrata cnoty związana jest bardziej z dziurą, a nie z zasłoną, buntuje się przeciwko swojej rodzinie i postanawia szukać doświadczenia na własną rękę, co kończy się do, dla niej dosyć e, tragicznie, a może i nie. E, <laughs> jeżeli chodzi o e, moment, w którym kobiety się spotykają, mm, nie, chcia, nie chciałabym do końca opowiadać książki, e, natomiast autorka proponuje mm, pewną ideę, ideę kobiecej przestrzeni, kobiecej e, utopii i e, to, czy ona ma rację bytu, czy e, absolutnie się nie sprawdzi, mogą się Państwo przekonać, e, czytając książkę.
Właśnie, właśnie tak to było też z nami, że myśmy tam pojechały y, takie zestresowane stereotypowo i pełne współczucia dla kobiet irańskich. No i oczywiście się okazało, że, że rzeczywistość jest zupełnie inna i dużo bardziej skomplikowana. I poznałyśmy kobiety no, bardzo aktywne zawodowo i, i artystycznie, bardzo ciekawe osobowości, które wszystkie twierdziły, że czadr jest w ogóle dla nich nieważny, tak znaczy no, troszkę im przeszkadza, ale nie za bardzo, że to tylko taki jest jakiś gadżet, że tak powiem, z którym one sobie radzą.
To, to jest właśnie pani, która jest reżyserką filmową w Iranie i jak tylko do, do niej przyjechałyśmy, to powiedziała: matko, tylko nie pytajcie o te chusty znowu, bo to po prostu nie ma żadnego sensu i znaczenia i, i nie pytajcie uciśnione kobiety w Iranie, bo ja na przykład jestem reżyserką filmową, y, nigdy nie miałam żadnego problemu z, z uprawianiem mojego zawodu. To jest ta pani właśnie.
Oczywiście, y, oczywiście prawda jest też taka, że trafiłyśmy na kobiety z elity.